Ile w 2024 roku zarobił projekt Tobiasza Rapy i jak to się prezentuje względem 2023 roku i pamiętnych ponad 7 milionach przychodów. Dream wystąpił w filmie u Daquavisa i uczy swojego tatę grać w Minecrafta, a Damian, który na co dzień nagrywa Brawl Stars, pierwszy raz zagrał w Minecrafta i sprawdzimy, jak mu poszło. Witajcie, ja jestem Cpotwór. Ogólnie ostatnio w kontencie minecraftowym i generalnie w internecie jest trochę spokojnie i mówiąc w dwóch słowach, lekka stypa. Dlatego na te newsy musieliście trochę czekać, a jeżeli doceniasz te starania, to pamiętaj o pakiecie startowym widza Cpotworka, czyli subskrypcji oraz lajku. Super zestaw, serio. A jeżeli masz jakieś skiny w CS-ie i chciałbyś je sobie wymienić na inne, to bardzo dobrze się składa, ponieważ ponownie partnerem dzisiejszego odcinka jest PirateSwap, czyli szybka, prosta i przyjemna wymieniarka skinów, na której możesz po prostu wymieniać swoje stare skiny do broni na lepsze lub zwyczajnie je sprzedawać. A korzystając z mojego kodu cpotworek, jako moi widzowie, otrzymujecie dodatkową premię przy doładowaniu. A jeżeli chodzi o formy płatności na stronie, to macie tam wszystko do wyboru, do koloru, Blik, Google Pay, karty płatnicze czy nawet krypto. Każdy coś pod siebie znajdzie. Cała strona jest mocno intuicyjna i banalnie prosta. Zaznaczasz skina bądź kilka skinów, które już cię nie interesują. Następnie po prawej stronie wybierasz w zamian innego skina bądź skiny, które chciałbyś otrzymać w danym zakresie cen. Wszystkie skiny mają swój flot, czyli tak zwane zużycie. Mogą mieć również różne naklejki na sobie, co ładnie pokazuje podgląd skina, na który wymieniacie. Jak już wybierzesz coś, co cię zainteresowało, na dole zostanie ci wyświetlone saldo. Jeżeli została jakaś reszta po transakcji, to trafi z powrotem bezpiecznie na twoje konto. Później po prostu realizujesz transakcję, przekazujesz swoje skiny komuś innemu, a w zamian dostajesz upragnioną skórkę, którą wcześniej wybrałeś. I wpada ci ona elegancko do ekwipunku. Co najciekawsze, na stronie jest również zakładka konkursy, gdzie możesz wygrywać darmowe nagrody oraz zakładka z osiągnięciami, w której za wykonywanie zadań PirateSwap daje ci różne darmowe nagrody. Jeśli więc chcecie pozbyć się swoich starych skinów i wymienić je na kozackie nowe, to sprawdźcie PirateSwapa i skorzystajcie z mojego kodu, żeby po prostu dostać bonus i jak totalny szefik wejść na wyższy poziom. Pozdro. A my przejdźmy do pierwszego tematu, który nie będzie minecraftowy. Tak, jesteśmy w newsach o Minecrafcie, a ja ci nagle mówię o temacie nie minecraftowym. Wybacz widzu, natomiast będzie on dotyczył Kalucha. Tak, tego Kalucha, który też grywał sobie w Minecrafta. Natomiast my dzisiaj nie o tym, bo Kaluch na swoim drugim kanale zaczął niebywałą serię, o którym muszę wam opowiedzieć. Oczywiście nie mówię tutaj o serii z Campera, która też jest super, to jest na jego głównym kanale. Natomiast Kaluch zagrał w Robloxa. Tak, nie zbejtowałem cię, drogi widzu. Serio, jeżeli mi nie wierzysz, no zobacz to. Kaluch zagrał w Grow a Garden, czyli cholernie popularną grę w Robloxie, o której fenomenie mówiłem wam dokładnie w tych newsach, ale to sami posłuchajcie.
Gierka ma ponad 2,7 biliona odwiedzin. Rozumiesz, ile to jest? Mordeczko, wiesz, ile to jest 2,7 biliona? No dobra, potwór, ale na czym w ogóle polega ta gra? Jaki jest jej fenomen? Jak myślisz, dlaczego ona się tak wybiła? <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Cała gra polega na tym, że masz małą działeczkę, w której masz grządki, sadzisz sobie Różnego rodzaju roślinki, które kupujesz sobie w sklepie, zbierasz je, sprzedajesz, kupujesz coraz to nowe, lepsze roślinki i tak naprawdę cała gra na tym polega.
No, także jak sami widzicie, ta gra jest do tego stopnia popularna, że nawet Kaluch w nią teraz zaczął grać i wielu twórców tak naprawdę zaczęło. Ostatnio też Jacob bodajże przy tym swoim projekcie, gdzie założył ukryty kanał, wiecie, na 7 dni i tam pokazywał, ile zarobił. Również postawił na Robloxa i również z tego, co mi się zdaje, grał tam w Grow a Garden. No, także miło widzieć Kalucha w tej odsłonie Robloxowej. Ciekaw jestem, kto jeszcze spróbuje swoich sił w Robloxie, ponieważ jest to bardzo interesująca gra, która z roku na rok zdobywa coraz większy elektorat odbiorców i coraz więcej ludzi decyduje się w nią grać. Sam znam wiele osób, które są w moim wieku, tak, wiecie, takie stare, emerytowane dziady, które grają se w Robloxa. Pierwszy przykład z brzegu. Znasz Kampera? No pewnie, bo robimy razem serwer szefy.pl, chwała wielkim szefom. Natomiast my tutaj teraz nie o tym. On na przykład też w Robloxa dalej gra. Także sami widzicie, Roblox jest dla wszystkich. Niesamowita sprawa, jakbyście chcieli zobaczyć cpotworka grającego w Robloxa, to chyba nie muszę mówić, żebyś lajka dupnął, co? Ty dobrze wiesz, co robić, widzu. No dobra, a Franeueue to ty jeszcze pamiętasz? Tego youtubera Bedwarsowego, co był totalnym kozakiem i potrafił giga klikać w mychę? No to chłop generalnie znowu wrócił sobie do Bedwarsów. W sensie z Franeueue jest taka przygoda, że on ma coś takiego, że na przykład potrafi sobie zniknąć, tak wiecie, totalnie z dupy. Mówi ci, że ej, będę wstawiał regularnie filmy, po czym jebedu i znika na jakiś czas. No, także Franek sobie ponownie wrócił na swój kanał i przypomniał hasło do konta, dodając film, który zatytułował Ktoś tu jeszcze żyje. Pewnie chciał po prostu sprawdzić, ile widzów jeszcze zostało na kanale i zostało ich naprawdę sporo. Widać, jak oddaną grupę odbiorców ma Franeueue. Też nie dziwota, jest on bardzo autentyczny, nie ma problemu, by mówić o wszystkich rzeczach, <laughs> nawet o polityce. No i generalnie myślę, że za tą autentyczność właśnie widzowie go cenią i regularnie wracają na jego kanał, mimo tego, że dalej opiera się on o Bedwarsy, które jak wiemy, no nie mają już swojego najlepszego czasu w internecie i już są za tym całym pikiem popularności. Natomiast miło widzieć, że ponownie próbuje, ponownie wrócił. No i miejmy nadzieję, że będzie to bardziej regularny powrót niż ostatni, bo chyba ostatni skończył się na paru odcinkach, paru streamach. Ale mogę się mylić, nie wiem. Dla starych wyjadaczy moich newsów to będzie nie lada ciekawa informacja. Pamiętacie hen któreś tam newsy, jak mówiłem wam o niesamowitej bożonarodzeniowej animacji minecraftowej zrobionej przez Dię na jej kanale, gdzie między innymi był nawet Cpotwór Szef. No to słuchajcie, ta sama Dia zrobiła kolejną minecraftową animację, której również jest Cpotwór Szef, ale zaraz do tego przejdziemy. Tylko tym razem cała animacja dotyczy Robin Hooda, a w tym przypadku akurat Mięta Hooda, czyli youtubera Mięty, ponieważ tak, w animacjach Dii z Minecrafta zawsze pojawiają się jacyś youtuberzy. Tutaj Cpotwór też się pojawił, jak już wcześniej wspominałem. I niestety byłem po prostu chłopem, który strzelał z łuku w jakiejś tam rywalizacji, między innymi ze szlachcicem Bremem. I nie wiem, dlaczego byłem chłopem i dlaczego zawsze jestem taki chudy na tych animacjach. Człowieku, Cpotwór ma ponad 40 cm w bicepsie. Natomiast my teraz nie o tym. Mam nadzieję, że Dia to obejrzy i będzie wiedziała, że w następnej animacji jak daję C-potwora, to żeby dać mu wielką łapę. Ale spokojnie. Przejdźmy do meritum, a mianowicie głosów udzielili m.in. tacy twórcy jak ów wcześniej wspomniany główny aktor, czyli Mięta, Lady Marion, czyli Nerumi, Wafelku, który był szeryfem, Mangetsu, Feld,
czy m.in. Mantis. Także super było ich posłuchać i fajnie, że jest to kolejny minecraftowy projekt, w którym twórcy minecraftowi się jednoczą, łączą. Dia, naprawdę fajna robota, super sprawa i co jeszcze mogę powiedzieć? No w sumie to nic, generalnie super, super, super. No i fajnie.
<laughs> Nie no, niesamowite jest moje przedstawianie newsów. Wow.
<laughs> Mam wrażenie, że o jakimś temacie zapomniałem. Classic, Classic, Igor, C-potwór, przedstawianie newsów. Nice. A, mordeczko, niedawno mówiłem ci o tym, że Trampek wrócił. I mówiłem tam o tym, że ponownie zaczął nagrywać filmy i w ogóle, że tam sobie eksperymentuje troszkę z tym formatem. No FIFA, Rifa, generalnieśmy trochę pogadali o tym Trampku. Bodajże w tych newsach, o tym Trampku generalnie już parę razy było. Natomiast Trampek ma zagraniczny tajny kanał, a wiecie, jak na mnie działają tajne kanały youtuberów, o których nagrywam. <laughs> Dlatego też teraz wam o tym mówię. Trampek ma zagraniczny kanał, na którym również tworzy treści z Minecrafta. Są to te same treści, tylko po prostu anglojęzyczne. I co ciekawe, powiedzieliście mi o tym wy na moim Discordzie Ciastka Potworka, na którym podesłaliście tego zacnego newsa, także dziękuję wam bardzo. I teraz tak, obstawiaj, drogi widzu, jaką nazwę swojego zagranicznego, tajnego minecraftowego kanału mógł wybrać youtuber o niku Trampek. Uwaga, teraz niczym z milionerów. 3. Jest to odpowiedź A. Trampek English. Odpowiedź B. Shoes MC. Odpowiedź C. Sneaker MC. Czy odpowiedź D. Boots MC. Mordeczko, potrzymam cię chwilę w niepewności. Jeżeli wybrałeś odpowiedź C, to zgadłeś. Sneaker MC. <laughs> Dokładnie. Trampek nazwał się za granicą Sneaker MC. Na ten moment ma już tam dodane na ten kanał 3 filmy. I to, co mnie najbardziej jednak zastanawia, czy serio ten scenariusz, który tam mówi ta postać, bądź czyta, to mówi Trampek, czy może używa do tego jakiegoś AI albo, nie wiem, modulatora. No bo brzmi tak, kurczę, no nie wiem, mało trampkowo.
Extreme bosses, new dimensions, talismans that give you X-ray, and swords that deal literally infinite damage.
Ale może ja się po prostu nie znam. Natomiast no jest to nasz polski Trampek. Fajnie, że rozwija się za granicą. Ciekaw jestem, czy po tym moich newsach nie zniszczę mu całego kanału, który tak naprawdę chciał być, żeby był tylko na zagranicę. Jeżeli tak jest, bardzo cię przepraszam, drogi Trampku. Nie to jest moim celem. Chciałem po prostu poinformować widzów, że masz taki ciekawy projekt zagraniczny. Także jeżeli ustawisz lokalizację na Stany Zjednoczone, to dopiero wtedy możesz wejść i zobaczyć kanał Sneaker MC od Trampka. Inaczej nie wchodź, drogi widzu, nie rób tego. A co do wyników tego kanału, to jeden z odcinków poleciał naprawdę potężnie, bo zdobył aż zawrotne 125 tysięcy wyświetleń. Także jest to naprawdę kozak wynik, jak na zagraniczny kanał i ciekaw jestem, czy już tutaj na przykład Trampek ma włączonego AdSense'a, a jak tak, to ile pieniążków z takiego cudnego filmu na kanale ze Stanów Zjednoczonych padło na jego konto. A o pieniążkach będziemy dzisiaj jeszcze rozmawiać w kontekście innego dużego polskiego youtubera i jego dużej ekipy, a mianowicie o Tobiaszu i Rapach, ale to za chwilę, ponieważ teraz zostaniemy jeszcze w tematach zagranicznych i przejdziemy sobie do Daquavisa, który to niedawno poniósł klęskę w starciu z Dreamem. Ich konflikt
Bardzo ochoczo i komentowałem oraz relacjonowałem poprzez swoje materiały newsowe i doszliśmy do momentu, którego, jak powiem, że nikt się nie spodziewał, myślę, że dużo nie minę się z prawdą, ponieważ Dream wystąpił gościnnie na filmie Daquavisa.
Płomiennie
No człowieku, mają gigabit, idą ze sobą na noże, nagrywają na siebie prześmiewcze TikToki, na przykład taki. I nagle człowieku Dream, niczym ziomeczek, występuje sobie u Daquavisa, jak gdyby nigdy nic, wiesz, ziomale, wiesz co chodzi, psiapsi teraz jesteśmy, normalnie. Chłopaki nagrali ponad 8-minutowy film, dokładnie minut miał 8, 3 sekundy, wiesz, żeby po prostu można było dać fajne reklamki, no nie no, wiemy, o co chodzi. Natomiast odcinek tyczył się trickshotów w Minecrafcie, no i powiem wam szczerze, że jest to dla mnie niespodziewane, ale traktujcie tego newsa po prostu jako ciekawostkę i troszkę domknięcie tamtego tematu, ich beefu, ich jakiegoś tam konfliktu. Jak widzimy, po prostu całość była stricte wyreżyserowana i pod po prostu content. Także z drugiej strony fajnie, że się połączyło tak dwóch dużych twórców. Z drugiej myślcie, że połączył ich fakt tego, że obydwaj generują spore zasięgi, chcieli wygenerować jeszcze większe, czy fakt tego, że obydwaj ustawiali swoje filmy. Tego nie wiemy i się pewnie nie dowiemy. Ale zostając w temacie Dreama, nie mógłbym przejść obojętnie obok jego live'a, w którym, słuchajcie, to wystąpił jego tata i uczył on go tam m.in. PvP w Minecrafcie, grania w Minecrafta i pokazywał mu gierkę. Fajna sprawa, bardzo ciekawa inicjatywa. Mam taki vibe troszkę Technoblade'a i tego, jak tam tata Technoblade'a angażuje się teraz powiedzmy w tą scenę Minecraftową. To mam taki właśnie vibe, że tutaj Dream chciał podobny efekt uzyskać i kurczę, wydaje mi się, że mu wyszło. W ogóle ten skin taty Dreama, no wygląda genialnie. Jakbym wyobrażał sobie, jak Dream zrobi tego skina, no inaczej bym sobie go nie mógł wyobrazić, jest to super robota. Stream naprawdę bardzo ciekawy, półtorej godzinki fajnego formatu. Też jest to news z Discorda, także dziękuję za podesłanie tak ciekawej informacji, drodzy widzowie. Zanim jeszcze przejdę do Damiana grającego pierwszy raz w Minecrafta i o co tam w ogóle chodzi, to słuchajcie, pamiętacie, jak mówiłem wam x newsów temu już, dzisiaj będzie dużo powrotów takich followbackowych do newsów, to były chyba te newsy, gdzie mówiłem akurat negatywnie o Kapim, odnośnie jego zmiany formatu i kontentu, gdzie tam dodał ten taki odcinek, który był dosyć nietrafiony moim zdaniem. Natomiast my teraz nie o tym. Słuchajcie, Kapi, tak, ten Kapi, który niegdyś grał m.in. na Anarchii i kończył w sumie z kontentem minecraftowym, ponownie do tego Minecrafta sobie wrócił. Tym razem w postaci shortsów. I zaczął on tworzyć troszkę zbliżone shortsy, które mogliśmy zobaczyć bodajże u Petera i Stawsona. Natomiast fajnie widzieć go ponownie w Minecrafcie, co by nie mówić. Tym razem shortsy tworzone są wraz z Kubikiem 4.4. Kim jest Kubik 4.4? Tego nie wiem. Natomiast wrócił on do tego minecraftowego formatu i traktujcie tego newsa jako ciekawostkę, jego po prostu takiego, można powiedzieć, powrotu do dobrze znanego formatu. No dobra, teraz wreszcie o tym Damianie. Damian jest znany z Brawl Stars. Kto gra w Brawl Stars, wie, kim jest Damian. Kto ogląda Damiana, wie, kim jest Brawl Stars. No wiecie, o co mi chodzi generalnie. Co to jest Brawl Stars? Boże, ja nie potrafię mówić. No nieważne. Generalnie Damian, cholernie popularny twórca Brawl Starsowy, który, można powiedzieć, zrobił w tej grze już praktycznie wszystko. Ma nawet piosenkę Eluwina, wersja Brawl Stars.
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna.
Tak, która była parodią tej Eluwiny od Kacpra Błońskiego. Tak, ta piosenka ma na ten moment 7 milionów wyświetleń, dlatego ci o tym mówię. Tak to bym ci o tym nie mówił, ale serio, to robi to na mnie duże wrażenie. Naprawdę. Piosenka Pimpka i Luczka z kościami też dalej tyle nie ma, więc wiesz, to robi wrażenie.
No, natomiast Damian swoje epizody z Minecraftem jakieś tam malutkie miał, co też podkreślił na filmie u Nexe,
ponieważ to właśnie Nexe robił za, powiedzmy, coacha, który uczył Damiana, jak przejść Minecrafta, ponieważ Damian nigdy tego Minecrafta nie przeszedł. Był ponad 8 lat temu na jego głównym kanale odcinek, gdzie jego brat uczył go grać w Minecrafta, taki młodszy. Natomiast z tego, co mówi sam Damian u Nexe, a w sumie sami posłuchajcie.
Był filmik z Grasusiem kiedyś nagrany, zagraliście.
Ale widziałeś, co ja tam zrobiłem na tym filmie? Zrobiłem, nie wiem, z dwa itemy i wlazłem na drzewo i zacząłem coś budować i się skończyło.
<laughs> No właśnie, niezbyt dużo.
No, także jak słyszeliście, Damian na tamtym odcinku mało co zrobił i w gruncie rzeczy jego doświadczenia z Minecraftem są zerowe. Nigdy jakoś dłużej nie grał w tę grę, dlatego fajnie go zobaczyć w tym wydaniu, w naszej klockowej gierce. No i przede wszystkim jego połączenie z Nexe, uważam, że bardzo fajnie się dobrali. Co więcej, też Damian powiedział to w filmie u Nexe, że brał udział w Igrzyskach Śmierci, jest to prawdą, i został wyeliminowany przez Tobiasza, także też taka ciekawostka odnośnie Igrzysk Sagiego, które już były oj, hen, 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 jakiś czas temu. Bardzo przyjemny odcinek, bardzo ciekawy materiał. Ze śmiesznych momentów to na pewno ten.
No jak masz moba w łódce, to on generalnie jest w stanie cię uderzyć, ale nie jest w stanie cię... Ja pierdolę. Ja widziałem to i stwierdziłem, że nie Nie, nie, nie. Pokonał nas Enderman w łódce.
Ale docelowo finalnie udało mu się tego Minecrafta przejść. Także chapeau bas, super sprawa. A my przejdźmy teraz do clou tego odcinka. Informacji, na którą wszyscy czekali. A mianowicie, jak to jest z tym Tobiaszem i ekipą Rapy? Potwór, coś ty wynalazł, o czym ty chcesz nam powiedzieć? Ale zanim to, muszę cię trochę ostudzić, ponieważ pojawił się jeszcze bardzo ciekawy odcinek odnośnie również Tobiasza od małego youtubera Keryla, który przeanalizował manhunty ów youtubera i wysnuł hipotezę, jakoby owe manhunty były ustawione i w swoim materiale pokazywał, dlaczego tak uważa. Także sami posłuchajcie, co Keryl miał do powiedzenia, bo uważam, że jest to bardzo ciekawy materiał.
Ja uważam, że ten Manhunt jest najbardziej ustawiony ze wszystkich. Od początku robi się strasznie podejrzanie. Tobiasz na początek nie dostaje żadnej broni, więc byłoby serio niefajnie, gdyby jakiś łowca przyszedł do niego z drewnianą siekierą czy nawet mieczykiem. Przecież to byłby koniec, na pewno by go zabił. No i w 7. minucie Kubir przychodzi do Tobiasza z samej łapki, a widzimy, że w ręku ma drewno. Czemu więc nie poświęci 5 sekund na stworzenie siekiery i nie zabije runnera? Przecież wtedy na pewno wygrają. No dobra, może ma tylko jedno drewno. No otóż nie. Zaraz jest pokazany POV Kubira i możemy zobaczyć, że ten ma 13 desek. Ten człowiek mógł bardzo łatwo uzbroić wszystkich łowców, podczas gdy Tobiasz by musiał bić ich z łapki.
I wiecie, elementów takich, które wydają się być ustawione u Tobiasza w Manhuntach jest naprawdę sporo. Patrząc na film Keryla. Jedne są bardziej legitne, drugie bardziej naciągane, natomiast coś w tym na pewno jest. Jednakże to, co warto zauważyć, co zauważył <laughs> między innymi również Kacorwin, <laughs> tak, ten Kacorwin, wiecie, który Kacorwin, w komentarzach, obecnie większość minecraftowych filmów jest ustawianych i jest to po prostu w pełni znormalizowane i są one robione stricte pod content i pod to, by widzom się je lepiej oglądało. Dlatego ja mówię wam tutaj o tym, żeby krytykować Tobiasza jakkolwiek, bądź, nie wiem, jakoś umniejszać efektowi, jakie jego manhunty przyniosły. Natomiast warto, żeby też tutaj to wybrzmiewało, żeby też o tym mówić, ponieważ często młodzi gracze Minecrafta idealizują sobie swoich twórców i robią ich jeszcze lepszymi niż realnie są, podbijając im mocno ego. No i po prostu uważam, że powinni oni wiedzieć, że to jest ustawione i że to jest wyreżyserowane i że wiecie, że to jest ileś tam prób, ileś podejść. No wiecie, o co mi generalnie chodzi. Stricte ciekawostka przed główną bombą, a mianowicie sprawozdaniem finansowym za rok 2024 spółki Rapy, czyli dokumencie, do którego wgląd w sumie ma każdy, który to zawiera bardzo ciekawe informacje na temat zarobków całego projektu Rapy. I teraz tak, to co od czego zaczynałoby zacząć, traktujcie tego newsa stricte jako rozwinięcie tematu sprzed, można powiedzieć, roku, gdzie komentowałem film Tobiasza z Q&A, w którym sam pochwalił się, ile za rok 2023 jego spółka zarobiła. W tamtym sprawozdaniu, które przedstawiał Tobiasz, było to ponad 7 milionów przychodów netto oraz ponad 3 miliony kosztów, by finalnie wygenerować zysk w wysokości 3,5 miliona złotych. Ten rok wygląda zgoła inaczej i teraz właśnie temu się przyjrzymy. Jeżeli chodzi o przychody netto spółki Rapy za cały 2024 rok, to wyniosły one ponad 4 miliony, dokładnie 4 miliony 481 tysięcy. I jak już sami widzicie, jest to o wiele mniej niż rok 2023, natomiast no nie ma co tutaj ukrywać, rok 2023 był dla ekipy Rapy rokiem naprawdę owocnym. Ich serwer był po prostu potęgą, jeżeli chodzi o liczbę graczy, o zaangażowanie społeczności, no po prostu potęga, potęga na skalę całego naszego kraju. Rok 2024 był bardziej bolesny, pamiętamy wszyscy dobrze, co się wydarzyło na Rapach. Też aktywność chłopaków wydaje mi się, że była lekko mniejsza, natomiast dalej jest to ogromna liczba. Pamiętajcie natomiast, że na ten przychód składa się cała ekipa Rapy, w sensie wszystkie ich projekty, o których wiemy, może jakieś nie wiemy, nie wiem. Natomiast na pewno też Rapy Merch, Rapy Host, ich serwer Rapy, któryś tam jeszcze chyba serwer Tobiasz.net. To wszystko pod to się składa. Natomiast to, co was pewnie interesuje, ile z tych ponad 4 milionów za 2024 pochodzi z YouTube'a. Jeżeli chodzi o YouTube'a, jest to tylko, bagatela tylko 400 tysięcy złotych. Wiecie, z ponad 4 milionów tylko 400 tysięcy złotych pochodzi stricte z AdSense'a z YouTube'a. I przyrównując to do filmu Tobiasza, w którym mówi o przychodach z 2023,
Widzimy tutaj, że jest spadek, jeżeli chodzi o przychody z stricte AdSense'a, czyli z wyświetlonych reklam na YouTubie na kanałach twórców ekipy Rapy. Natomiast jest to niewielki spadek względem tego, co tak naprawdę było w roku ubiegłym. Jeżeli chodzi natomiast o zysk w 2024 roku, no to po odliczeniu wszystkich kosztów spółka zakończyła rok z zyskiem w wysokości ponad 1,5 miliona złotych. Także i tak czy siak jest bardzo dobrze. I to, co mnie natomiast najbardziej zaciekawiło w ów sprawozdaniu finansowym, to fakt posiadania przez spółkę Rapy inwestycji krótkoterminowych w kryptowalutach o łącznej wartości ponad 3,4 miliona złotych. Jest to dosyć nietypowe jak na firmę z branży minecraftowej, ale z punktu widzenia czysto inwestycyjnego bardzo ciekawe i moim zdaniem, nie jest porada inwestycyjna, dobre posunięcie. I to, co na pewno należy tutaj teraz podkreślić, spółka Rapy pod wodzą Tobiasza to przykład bardzo dobrze prowadzonego biznesu związanego i opartego na Minecrafcie. Przychody rokrocznie są milionowe, żadnych zaległości, solidna poduszka finansowa w kryptowalutach. No zdecydowanie, co by nie mówić, robi to ogromne wrażenie, przynajmniej na mnie. Serio, chapeau bas, Tobiasz, cała ekipa Rapy. Genialne posunięcie. Ciekaw jestem, jak to wygląda w przypadku Anarchii, bo tutaj wglądu w takie dane nie mamy. Jednakże patrząc na to, że ich największa konkurencja, czyli Rapy, miały spadek względem wcześniejszego roku, a oni dalej utrzymują te same, jak nie nawet większe liczby, co rok wcześniej, to śmiem myśleć, że tam jest naprawdę, tak jak u Tobiasza było zajebiście dobrze, to tam jest wykurwiście super dobrze. No. Natomiast są to tylko domysły, pamiętajcie, traktujcie to czysto informacyjnie. Jeżeli ktoś był ciekawy, jak to wygląda, no to teraz nie musicie czekać na Q&A Tobiasza, bo C potwór przyszedł z pomocą. A, no i generalnie, żeby też to wybrzmiało, słuchajcie, news czysto informacyjny. Bardzo szanuję całą ekipę Rapy, Tobiasza, czy twórców, o których mówię, także pamiętajcie o tym. No. I dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć czołem, kluski z rosołem. Elo.